Mała, wolniejsza, dwuletnie. Chodzą też do przędu. Koniki są zadbane, uczestniczyły w różnych imprezach plenerowych, jak festyny, dożynki.
Koń, tak jak tutaj mogliśmy zauważyć, Nardia była rozproszona zupełnie, ale mimo to była ze mną i wykonywała to, o co ją prosiłam. I to jest właśnie szacunek. Gdyby nie miała do mnie szacunku, nic bym z nią tutaj nie zrobiła.
I zapytam o to, o co pytam wszystkich hodowców, co takiego wyjątkowego jest właśnie w koniach?
Przede wszystkim ich temperamenty, różnorodność, przede wszystkim też to, że koń to jest zwierzę, któremu nie zależy na przyjaźni z człowiekiem. To nie jest pies, który przyjdzie i będzie domagał się pieszczot. Konia trzeba umieć właśnie zjednać, przyciągnąć do siebie. Ciekawe jest to, jak te zwierzęta reagują na nasze najmniejsze sygnały, bo tak naprawdę to one wyczuwają nasze napięcie mięśni, tylko mało kto zdaje sobie z tego sprawę.
Czy w kręgu Pani znajomych również są hodowcy koni?
Tak, w okolicy jest ich mnóstwo. Nie wiem, żeby ktokolwiek zajmował się tym sposobem pracy z koniem.
Właśnie to chciałam dopytać, czy...
Tak, to w naszej stajni moja przyjaciółka niestety nie mogła dojechać dzisiaj, bo miała problemy z wejściem do przyczepy z koniem i w efekcie brakło nam po prostu czasu. Miała też przyjechać, razem pracujemy tą metodą. Mam jeszcze jednego konia śląskiego, w zeszłym roku, w maju go kupiłam, teraz ma 2,5 roku, będzie miał we wrześniu. Również pracujemy z tą metodą i chciałam powiedzieć, że jeszcze to, że koń kopie, że koń gryzie, to nie jest wina konia. To jest wina człowieka i te wszystkie te zachowania wzmocnił kiedyś człowiek.
A dopytam jeszcze, jeśli chodzi, wracając do tej metody, kiedy możemy spodziewać się efektów? Od kiedy powinniśmy zacząć trenować i kiedy będą jakieś efekty?
Zaczyna się trenować od jak najmłodszych lat. Tak naprawdę taki dwumiesięczny źrebaczek już może podlegać treningowi, pewnie nie takiemu jak dorosły koń. Są to oczywiście krótsze sesje, dużo łagodniejsze podejście, ale tak naprawdę najlepiej jak najwcześniej. I efekty tak naprawdę są z sesji na sesję. Po prostu prosimy konia o coś, żeby wykonał dla nas. Robi to dobrze, czyli osiągamy cel. Dajemy koniowi spokój i cieszymy się z osiągniętych wyników. Także tak naprawdę efekty są z sesji na sesję.
Dekoracji dokona wicestarosta wieruszowski pan Mirosław Urbaś w asyście naczelnika Wydziału Architektury, Budownictwa i Środowiska Starostwa Powiatowego w Wieruszowie Dariusza Lipińskiego oraz posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, członka Sejmowej Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi, pana Wojciecha Szczęsnego Zarzyckiego. A Flo będzie przypinał prezes terenowego Koła Hodowców Koni w Wieruszowie, pan Roman Sawicki.
Już powoli zapraszamy klacz Perłę, należącą do pana Marka Magiery, prezentowana przez Łukasza Magiery. I wielkie brawa dla klaczy Perła. Klacz Carmen, zapraszamy. Każdy koń otrzymuje pamiątkowe flo, okłowie oraz puchar. Pan Jarząb Marian również dostanie nagrodę i puchar wójta gminy Sokolniki za wyjątkową prezentację i przygotowanie konia do dzisiejszego pokazu. Także chcemy dodatkowo pana tutaj uhonorować tym. I zapraszamy do prezentacji i wielkie brawa, proszę państwa. Brawo, brawo.
Gratulujemy.
Zapraszamy już powoli panią Kingę Zioło z klaczą Nardia i ogierkiem Neron. Klacz z numer 9. Piękny pokaz, za specjalne pokazanie nam tych metod, także chcemy ją tutaj docenić za tą pracę, którą wkłada w trenowanie klaczy, za to, że i w tamtym roku była do nas, i w tym roku i przyjechała i chciała Państwu podzielić się swoją pracą. Także dodatkowo puchar wójta gminy Czastary. Brawa wielkie, naprawdę proszę docenić panią Kingę.
Damy radę?
Mamy nadzieję, że za rok też pani Kinga przyjedzie. Kto wie, już może z młodym ogierkiem w prezentacji.
Tak szybciutko. Wytniemy i będzie ładnie. No, dobrze. Ojej. Ona jest szybsza niż wiatr, słuchajcie. Młody koń to tak jest.
Gratulujemy. Dziękujemy pięknie za wystawienie. Kto ma? No mam drugi.
Gratuluję.
Proszę przekazać dla taty. Podziękowanie.
Dziękuję. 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 Do widzenia.
No, trochę muchy to wszystko gorzej. Jest poszło. Gratulacje. Jeszcze musisz resztę przyjąć.
Zapraszamy klacz Czantoria do odebrania pamiątkowego flo. Pojechał do stajni, ale pan prezes odbiera pamiątkowe flo udekorowane oraz puchar. Dziękujemy bardzo i wielkie brawa również. Mam nadzieję, że się podobało. Proszę gorące brawa, oklaski. Na ręce pana Romana składany jest flo, ogłowia i puchar.
Na pamiątkę?
Z wielką przyjemnością to jest piękny pokaz.
Romciu, dzięki. Masz dla chłopaków też.
Bardzo wielkie, wielkie brawa, proszę Państwa. Podobał się pokaz, także proszę.
Z wielką przyjemnością wręczaliśmy puchary, ogłowia i flo dla uczestników dzisiejszego pokazu, fantastycznego pokazu. A w tej chwili chciałbym z wielką przyjemnością wręczyć podziękowania dla pana Romana Sawickiego, prezesa terenowego Koła Hodowców Koni w Wieruszowie, za promowanie hodowli i użytkowania oraz pomoc w organizacji wystaw i pokazów koni na terenie powiatu wieruszowskiego. Myślę, że mogę powiedzieć, panie starosto, że w pana także imieniu i swoim, a także jako poseł, ale także hodowca koni w tym samym związku, którym jest pan Roman Sawicki. Powiem, że trzeba szukać takich ludzi, którzy tak kochają. Myślę, że państwo mieliście okazję uczestniczyć w wspaniałym pokazie. Panie Romanie, gratuluję i dziękuję.
Roman również. Dziękujemy pięknie za zorganizowanie z takimi problemami.